I to jest?
Nie zagraliśmy tak jak zawsze. Gdzieś tam naszym głównym elementem była dobra zagrywka, ustawienie bloku. Tej zagrywki nie było, dzięki czemu Ślepsk Malow Suwałki mógł sobie spokojnie wyprowadzić kontrę, dobrze grać na szybkiej piłce. Moim zdaniem zabrakło tej właśnie zagrywki. Jednak musimy wyciągnąć wnioski z tego meczu i już za tydzień gramy kolejny bardzo ważny mecz z Alurą, Alurą Wartą Zawiercie, także tutaj nie możemy długo rozmyślać nad tym wszystkim. Musimy skupić się, przytrenować dobrze tydzień i mam nadzieję, że kolejny mecz będzie zwycięski.
Że była kontrola w każdym z trzech setów, mimo że ten ostatni był tam gdzieś może bliżej, żebyśmy może nawet przegrali seta, ale czuję, że była kontrola i, i bardzo dobrze graliśmy w obronie, w bloku, w zagrywce. Mam wrażenie, że dzisiaj po prostu każdy był bardzo pewny siebie i, i dał z siebie bardzo dużo. Przed każdym meczem wideo mamy, mamy statystyków, którzy po prostu pracują nad tym, żeby każdą drużynę rozgryźć, więc mniej więcej wiemy, co się możemy spodziewać po każdej drużynie. Na pewno gratulacje dla nich, bo są Beniaminkiem i, i walczą bardzo ładnie w, w Plus Lidze i, i są bardzo wysoko, więc, więc chwała im za to, ale dzisiaj na szczęście trzy punkty dla nas. Bardzo, bardzo dla nas ważne to, że się odbudowaliśmy w tym nowym roku, że z Olsztynem złapaliśmy punkty, że teraz wygraliśmy, więc oby tak dalej i, i może jakaś tam walka o play-offy w, w przyszłości się otworzy. Rewelacyjnie się czuję i szczerze mówiąc chciałbym tu zostać póki co jak najdłużej, bo ludzie są świetni, nie tylko kibice, bo kibice są oczywiście najlepsi, ale nawet ludzie gdzieś tam w mieście są zawsze, zawsze blisko nas i, i wspierają, więc czuję się rewelacyjnie i, i bardzo się cieszę, że mogę grać dla Suwałk.
Fajnie, że udało nam się wygrać, bo wiemy, że zespół Częstochowy, mimo że to jest Beniaminek, to szybko się oswoił z ligą i już pourywał wielu, wielu przeciwnikom, wielu drużynom cenne punkty. Tak powiem tak, napsocił w tej lidze. Cieszy to, że my graliśmy dobrze. To jest drugi mecz z rzędu, gdzie my gramy dobrze i nie wypuszczamy tego po prostu meczu z rąk i, i to nas najbardziej motywuje i cieszy do, do, do dalszego działania, do dalszych meczów. Mam nadzieję, że podtrzymamy tą e, zwycięską, powiedzmy, dwumeczową na razie passę, ale nie składamy broni, jedziemy do Rzeszowa e, i tam chcemy pokazać się po pierwsze jak najlepiej, bo wiadomo, że Rzeszów to jest top team, e, a drugie, jak będzie można, będziemy chcieli, to wyszarpać tam jak najwięcej punktów e, i tego nam życzcie, a dalej tylko, tylko, tylko zwycięstwa i tak, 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 tak podchodzimy do każdego meczu i tak będzie podchodzić do następnych.
Myślę, że, że spotkanie było na niezłym poziomie i, i jedna, i, i druga strona po perfekcyjnym przyjęciu dobrze, dobrze atakowała. Myślę, że, że rozegrało się to na tym, że, że potrafiliśmy przeciwnika odrzucić od siatki i, i tych błędów popełniali ciut więcej niż my. Bardzo się cieszę, że, że <laughs> robimy tak, taką miniserię dwóch y, wygranych me, meczów z rzędu u siebie. Na pewno to cieszy i, i mam nadzieję, że, y, że za tydzień w Rzeszowie też powalczymy o punkty.